No cześć, porządki w klubie zrobione, na koncie mam 2 248 000 monet. W piątek największe otwieranie paczek w tym roku. Pamiętajcie o tym, by o godzinie 19:00 być na moim kanale Twitch, no tak po prostu, obecność obowiązkowa. Jak nie trafi, to chociaż kogoś kupimy tego wieczora, bo nie ma opcji, że ja w ten weekend nie gram kartą Toty. W dzisiejszym odcinku jednak otworzymy sobie ostatnią paczkę przed tym okresem Team of the Year i będzie to elitarna paczka versus 47 razy 84 plus 3 razy 88, 3 karty na wypożyczeniu na podstawie najlepszych trafów. Zaraz ułożymy drużyny. Mam nadzieję, że przetestujemy kogoś fajnego, a więc bez przedłużania zobaczmy, co tutaj wypadnie. Chciałbym zobaczyć też jakąś kartę versus, taką nie tylko dobrą wypożyczoną. To Polak, to będzie napastnik, oczywiście jest to Robert Zwykły Lewandowski, a razem z nim Iwan Martin, któremu możemy dać szansę, bo prawdę mówiąc ma nawet okej statystyki. Trafiam również dwóch bramkarzy, ale no jeśli chodzi o złote karty, to mówię, no tutaj szału nie ma, jest Bellingham. Pytanie brzmi, czy tutaj będzie się krył ktoś specjalny? Cody Gakpo, jego druga karta trafiona i Ginter, którym no jeszcze nie grałem. Zobaczmy, czy kryje się duplikat. No będę musiał poczekać, żeby mieć na co przepalić te karty. Nie chcę jednak quicksellować takich duplikatów, może jakieś tam zobaczę zaraz zresztą, co jest do zrobienia. Przekonajmy się jednak, kim wypożyczonym zagramy. Może być Isco. Połączy nam się z Informem, którego przed chwilą trafiliśmy. Jest też Alex Telles, nie grałem nim na lewej obronie, dlatego też go tam dzisiaj wrzucimy. Ma dużo tempa, to powinno wystarczyć. I trzecia wypożyczona karta to... O, super, budujemy. Okej, zbudowałem taką przepotężną drużynę, którą na pewno odniesiemy same sukcesy. Schlotterbecka kupiłem. Nie wiedziałem, że kosztuje aż 70 tysięcy, ale tak naprawdę wygląda bardzo przyzwoicie. Ten styl gry sprawia, że ma większy zasięg i większą szansę na utrzymanie się przy piłce przy przechwytach, czyli coś, co posiada każdy napastnik w tej grze. Super. Nie grałem tym Francuzem na środku obrony, ciągle Gavi, bo pokazuję go wam, byście wiedzieli, czy warto go robić w tym SBC, czy też nie. Rafinha, którego trafiłem, ale nim nie grałem, Adeyemi wypożyczony, bo jest szybki i też Vini z okazji ostatniego hat-tricka w Superpucharze. Lecimy z kwalifikacjami, wydaje mi się, że <laughs> drużyna jakaś niemocna. I teraz zastanawiam się, co robić. No mam Viniego na napadzie, ale mam też Gaviego. Bronić Barcelony, czy jednak... Aj, dylemat, dylemat moralny. Tak w ogóle to jutro na kanał wlatuje odcinek bardzo specjalny. Będzie to coś, czego jeszcze nigdy nie było. Będą tam goście specjalni. Nie mogę wam jeszcze powiedzieć, co to dokładnie będzie. Może dzisiaj zobaczycie teaser na moim Instagramie, to w razie czego śledźcie mnie tam. Po prostu PLKD, taką mam nazwę. Będą twarze, które znacie i jedna twarz, której nigdy przenigdy byście się u mnie nie spodziewali. Dlatego jutro 16:00. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. A teraz zobaczmy Adeyemi do Viniego i nic. Tak w ogóle to wczoraj zakończyło się oficjalne głosowanie na Toty. Nadal nie wiem, jak <laughs> wiele ono znaczy. Jednak no, jeszcze co do samej drużyny przecieków nie ma. Wyciekły jednak ikony, które mają się pojawić. No i mówię, no moim celem Będzie trafienie Ronaldo Nazario. Oczywiście to na pewno się uda, prawda? Choć może nie powinienem mówić, że to jest cel, bo jeśli go trafię, to uwierzycie, że to wszystko było ustawione. No nie. Choć jeśli EA chciałoby mi zrobić taki prezent, to ja się nie obrażę. A teraz Adeyemi z 15 metra, słabo. Zakładam, że dzisiaj wieczorem zobaczymy już pierwsze teasery dotyczące Team of the Year, bo tak naprawdę jeszcze oficjalnie EA chyba nie ogłosiło, że to w piątek zobaczymy te karty, ale no wszystkie znaki na niebie wskazują, że właśnie wtedy się to wydarzy, bo też dzisiaj wieczorem z paczek znikają te karty FUT Versus. No musi być chwila oddechu przed takim eventem i może jakieś ciekawsze SBC, jakieś rozbudowy, prawda? Wyjdą kiedyś, to pojawiały się rozbudowy z napastnikami. Jakieś tam, nie wiem, 81, choć teraz to 84 by musiało być, żeby... Nie, no nie, to chyba 83 zawsze było. Ale patrząc na to, ile mamy obecnie kart w grze i w ogóle jak to wygląda z tymi kartami, to uważam, że taka gwarancja napastnika 85 z SBC nie byłaby zła. I tak to od EA koniec końców zależy, jaka szansa będzie na trafienie karty specjalnej w czymś takim, więc mogliby dać 88 plus, a i tak nie dałoby się kogoś trafić. Adeyemi, cyk, i to jest 1-0. Byłoby super, gdyby żadne karty nie wyciekły do piątku, ale oczywiście na to nie ma co liczyć, byłby jeszcze większy hype. Zakładam jednak, że w czwartek wieczorem będą takie porządne teasery od EA, ale znając życie, to już jutro wieczorem wycieknie cała drużyna. Bardzo ciekawi mnie sytuacja z Rodrim, bo w końcu dostał teraz kartę specjalną, mega wybustowaną. No i dobra, no pomocnicy dopiero są za chwilę, bo tutaj Adeyemi, kolejna okazja, karnego nie ma. O czym to ja mówiłem? O Rodrim. Ja ogółem założyłem, że przez to, że teraz dostał kartę specjalną, to nie ma szans, że go zobaczymy w Toty, ale jeśli głosowanie jest prawdziwe, no to skąd jej mogło wiedzieć, że on miałby wygrać w głosowaniu, dlatego też dostał teraz kartę specjalną, a jego karta Toty będzie jeszcze znacznie lepsza. Jest ekscytacja, mam nadzieję, że będzie co robić w tej grze, nie tylko otwierać paczki za pieniądze, ale też grindować i w ogóle. Chyba nikt by się też nie obraził, jakby leciutko zmienili nagrody za FUT Champions, może już takie piki 85+, o tym ostatnio mówiłem na streamie, że no co jak co, piki 84 to jest już nic, patrząc na to, że co chwilę dostajemy w SBC za bezcen tak naprawdę wybór piłkarza 85+. Też ja ciągle nie rozumiem tego momencie, jak boisko traci piłkę, że wiecie, nawet za najlepszą rangę, ja nie mówię, że wbiję najlepszą rangę, bo na to ja nie liczę. Jednak straszne jest to, że zarówno ja, wbijający 14 zwycięstw, jak ktoś, kto może być niepokonany przez 20 meczów, robi te 20 do 0, on dostaje również piki 84+. No w porównaniu do tego, co było kiedyś za najlepsze bilanse, to no, szkoda to porównywać. No oczywiście w trakcie Toty będę dokonywał dużych zakupów. Na pewno wybiorę taką jedną kartę Toty, która z nami będzie przez długi czas, tak jak to było w przypadku Bellinghama. Choć wtedy to i tak ja go kupiłem w promocyjnej cenie, to było 1 600 000. On później przez większość gry kosztował 2,5 miliona. Serio, to była niesamowita okazja. Cieszę się, że mogłem sobie wtedy na to pozwolić.
Momencik, bo tutaj Adeyemi się rozpędza, Adeyemi w polu karnym i wiecie co, tak delikatnie, super. Muszę mieć jedną kartę, do której się przywiążę i zakładam, że to będzie ktoś bardziej defensywny lub właśnie w środku pola, bo wiecie, że ja napad praktycznie prócz Mbappe co chwilę zmieniam. Ale kto wie, no zobaczymy, bo jak trafi niewymiennego napastnika, no to come on. Nie obrażę się, jak do mnie Hansen przyjdzie i również życzę wam już z góry udanych trafów. Zakładam, że wielu z was zachowuje sobie jakieś paczki. Zapraszam was gorąco do otwierania razem ze mną w piątek, choć oczywiście, no jeśli zachowujecie sobie te paczki, to sensowną opcją jest trzymanie ich na to, gdy będzie pełna drużyna, bo w sumie będziemy mieli, no nie wiem, zakładam, że z 24 karty, bo skoro będzie 12 zawodnik męski, to i pewnie też 12 zawodnik damski, prawda? Można też żyć myślą, że jak macie trafić, to traficie i to też jest zrozumiałe podejście, więc możecie otwierać od razu, a możecie też, no wiecie jak to jest w tej grze. Tutaj nie ma nic pewnego, tylko gol rywala w 90 minucie w najważniejszym meczu w FUT Champions, a tak to losowość. Uwaga, Aspas i dobrze Areola, chyba jego pierwsza interwencja. Zrobiłem jedną zmianę, przez ostatnie pół godziny będzie u nas grał na napadzie Alvaro Morata, bo dlaczego nie? Adeyemi swoje już zrobił, pobiegał, trafił do siatki, teraz czas na hiszpańską supergwiazdę. Isco, Morata, Iwan oj, kolego! No to było bardzo brzydkie, zasłużona czerwona kartka. Areola podchodzi do jedenastki, no dobra, już nie chcę zmieniać piłkarza. Areola, <laughs> kurde! Isco, jeny, jeny, niech coś z tego się wydarzy. Iwan Martin za pola karnego, 3-0! Elegancka asysta Isco, oczywiście to samo by się wydarzyło, gdybym podał normalnie po ziemi, ale wtedy to nie miałbym się czym jarać. Teraz jednak Alvaro Morata, ojej, kontuzja piłkarza, bardzo nie fair z mojej strony. Kryminał, że w ogóle takie animacje są w tak jakby kompetytywnych meczach, prawda? Ja rozumiem. Realizm w piłce nożnej, no zdarzają się kontuzje, ale uważam jednak, że coś takiego powinno <laughs> zostać w trybie kariery, bo jest to nie fair. I elegancko, na razie 5-0, może to będzie wreszcie tydzień z idealnymi kwalifikacjami. Zobaczmy, czy jakiś pik może z zadań się pojawia u mnie. Mam paczki, ale ja już sobie, znaczy to w ogóle teraz żadnych paczek nie mogę otwierać, więc to wszystko będzie już na toty. Pik 75+. No mówię, jak mam coś trafić, to trafię. Nawet z pika 75+ może wpaść do mnie Marcus Rashford. Czy wydarzy się to jednak w tym momencie? Kirby? Taką samą kartę trafiłem za 84+ za FUT Champions, więc nie narzekam i no tu już gorzej. Na zapas oczywiście zrobię sobie te wszystkie rozbudowy, które tutaj są. Player piki się nie pojawiły, ale żeby coś otworzyć i pozbyć się tych kart, to czas na informa. Według przecieków w SBC ma się pojawić Zico i dobrze, bo ja mam chyba wszystkie najwyżej ocenione karty w tej grze i nie mogę się doczekać, by je gdzieś przepalić. Ja Zico chciałem kupić, więc no czekam, po prostu czekam, aż będzie można go rozpocząć. I uwaga, uwaga, mamy Roberto, dobra ocena, no Nie, no nie będę nim teraz grał, jestem zadowolony ze swojego środka pola. Wiecie co, przetestujemy sobie jeszcze jedną kartę, jednak z rynku, bo zakładam, że nie będzie innej okazji, by nim zagrać. Jest to Kingsley Coman w wersji Ice. Szczerze chyba nie miałem roku, w którym dobrze by mi się grało Comanem, może to się zmieni, ma playstyle do podań. Może to być dobre na tapiny. <laughs> W ogóle nie wiem jak wy, ja bardzo lubię odcinki w tym stylu, ponieważ mam okazję do przetestowania kart, którymi normalnie bym nie grał i zawsze okazuje się, że jednak takimi składami radzę sobie lepiej niż moim głównym, to daje do myślenia.
Jednak teraz, no Abedi Pele, niesamowita karta Champions League, Griezmann, Salah, Best, muszę uważać na fineski. Ja zawsze powtarzam, że psychika w tej grze jest niesamowicie ważna, bo ja jednak grając takim tańszym składem wiem, że po prostu muszę się bardziej starać. No to zobaczmy, Coman, czy jest to karta stworzona na tapiny? Coman i teraz mocne... Kurde, to byłoby mocne podanie, jeszcze Isco, hop, czy on ma sztuczki? Ma 5 gwiazdek, ale ja nie mam wykończenia. No kurde, tym areolą wykonałem, czemu ja go mam na stałych fragmentach? Dobrze, Kingsley Coman. Wjedziemy nimi, może nawet do bramki. Tak, 1-0! Nie ukrywam, no poszukuję jakiegoś fajnego super zmiennika i jednak wydaje mi się, że Coman będzie podobny do Diabiego, ale potrafi zaoferować większą pewność z przodu. Plus ma 5 gwiazdek sztuczek, to zawsze jest miły dodatek. Adeyemi, nie spodziewałem się od niego takiego podania z pierwszej piłki. Isco, hop i hop i 2-0. Ja też uważam, że ta psychika może działać w dwie strony, choć ja widząc taki skład w kwalifikacjach czy to w lidze weekendowej wiedziałbym, że czeka mnie piekło. Uwaga, Griezmann! No i zachował zimną krew 2-1, choć chyba nieważne jakbym się przesunął, to i tak by wpadło. Mamy jednak podanie od Isco, to jest no rozpoczęcie od środka, nie minęło jeszcze pół minuty. Czy od razu odzyskamy tę bramkę? Tak, to 3-1. Adeyemi, kolejna okazja, no tak jeszcze nie próbowałem. Alex Telles mu nie dałem stylu gry do biegania, dlatego Salah no dosyć łatwo go wyprzedza. Rywal potrafi, ja wiem, że on potrafi do samego końca, dobrze Günther. Aitana Bonmati, ale tutaj Van Dijk jak czekał na to. Isco jednak teraz Adeyemi, oj, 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 nie da się go dogonić. Mam taką nadzieję oczywiście, Adeyemi, Adeyemi w polu karnym i ja muszę kończyć takie okazje, tak, 4-1. I po meczu. Wcześniej już testowałem tego Adeyemiego, ale teraz tak po prostu zachwycił mnie. Gameplay był dobry, wykorzystywał swoje sytuacje, co najważniejsze był szybki, dobrze dryblował. Bardzo przyjemna karta. Jeśli chodzi o Comana, to ja go sobie zostawię na ławkę. Myślę, że może się przydać ktoś tak szybki z dobrymi podaniami w ostatnich 20 minutach meczu. Gavi, no... Słuchajcie, ja już zagrałem dopiero 12 spotkań, ale 5 asyst, jedna bramka. Nie tęsknię za Firmino, tak po prostu. Jeśli chodzi o wypożyczonego Isco, dwie bramki, dwie asysty. Tak naprawdę jestem mega zaskoczony tą kartą. Oczywiście dwa mecze to za mało, by oceniać, ale tak po prostu grało mi się nim przyjemnie. Niespodzianką był też Ivan Martin, jedna bramka, jedna asysta, bardzo ładnie uderzył zza pola karnego. No i tak w ogóle on ma bardzo dobre statystyki. Serio, teraz jest tyle perełek w tak niskich cenach. Ogółem jestem przekonany, że takim składem i tak bym zrobił 14 zwycięstw. W takie rzeczy będziemy się bawić po toty, bo jednak najpierw chcę wbić 16, to jest taki mój cel obecnie. Może później będę celował w 18, ale będziemy też robić takie eksperymenty. No i w ogóle ten środek obrony. Są szybcy, są wysocy, czego chcieć więcej. Ja dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia jutro w odcinku specjalnym i dajcie już ten piątek, bo chcę trafić coś potężnego, oby się udało. Do zobaczenia, cześć!